So this question of how to fix the world, I love this question, and how to fix the planet.
Pytanie, jak naprawić świat? Uwielbiam to pytanie. I jak naprawić planetę?
I think we fix the planet by first looking into ourselves, right?
Myślę, że naprawimy planetę najpierw patrząc na siebie.
Looking at every individual, looking into themselves and figuring out what gift do they have to give to the world, to the planet.
Przyglądając się każdej osobie, patrząc w siebie i zastanawiając się, jaki dar mają do zaoferowania światu, planecie.
You know, what has the universe been whispering in your ear since you were yay high?
Co wszechświat szepcze ci do ucha, odkąd byłeś na haju?
You know, I love the word universe.
Uwielbiam słowo universe, wszechświat.
Uni meaning one, verse meaning song.
Uni oznacza jeden, verse oznacza jedną piosenkę.
One song. What note do you have to contribute to this one song?
Jaką nutę dopiszesz w tej jednej piosence? Dla mnie to poezja mówiona.
For me, it's spoken word poetry.
To liryzm.
It's lyricism. I love using words to express messages that reach people not just here, but here.
Uwielbiam używać słów do wyrażania wiadomości, które docierają do ludzi nie tylko tutaj, ale i tutaj. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Younity Poland.